Wojciech Mlynarski, wieloletnia partnerka teksciarza Joanna Kossowska ma zadnej pamiatki po ukochanym. Wojciech Mlynarski to bez wątpienia jeden z najwybitniejszych polskich teksciarzy i poetów dwudziestego wieku. Piosenki, do których napisał słowa, mają w repertuarze największe gwiazdy, a wiele jego wierszy cieszy się mianem kultowych. Któż nie zna słynnych fraz jego utworów, W Polskę idziemy, róbmy swoje czy co by tu jeszcze spieprzyc. Panowie? Któż nie słyszał o tupocie białych mew o pusty poklad czy sympatycznej pannie Krysi z turnusu trzeciego? Był rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty czwarty, gdy dwudziestotrzyletni wówczas Wojciech Mlynarski poślubił aktorkę Adriannę Godlewską, z która doczekał się trójki dzieci, córek Agaty i Pauliny oraz syna Jana. Nie wszystko układało im się jednak idealnie. Szczęśliwe chwile przeplatały się z ciężkimi kryzysami, wyznała Adrianna Godlewska na kartach książki Jestem. Po prostu jestem, wspominając życie u boku Wojciecha. Aktorka, która poświęciła swą karierę dla męża i dzieci, już jakiś czas przed rozwodem przeczuwała, że jej związek z cierpiącym na chorobę afektywną dwubiegunową Wojciechem Mlynarskim kiedyś się zakończy. Ale, to jej słowa, starała się być dobrej myśli. Szokujący okazał się dla niej natomiast sam moment rozstania. Mas oznajmili jej, że odchodzi, w dniu jej czterdzieści dziewięć urodzin piątego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku roku, nie zdążyłam zadać pytania, gdzie ma zamiar I S C, gdy usłyszałam, że wychodzi i już nie wraca, powiedział, teraz będę mieszkał u przyjaciół. Proszę do mnie nie dzwonić ani mnie nie szukać, napisała w autobiografii. Dopiero po pewnym czasie żona i dzieci Wojciecha Mlynarskiego dowiedzieli się, że poeta mieszka z jedna pania, która po rozwodzie z Adrianna poślubił. Drugie małżeństwo tekściarza, z Jadwiga Mlynarska, także nie przetrwało próby czasu i rozpadło się po zaledwie roku. Wojciech Mlynarski dopiero dwanaście lat przed śmiercią spotkał swoja bratnia duszę. Joanna Kossowska na ponad dekadę stała się jego muza, opiekunka, kochanka i najbliższa przyjaciółka. Nie zdecydowali się na ślub, ale mieszkali razem i żyli jak mężczyzna. Przez jedenaście lat naszego związku Wojtek nie miał nigdy manii, najbardziej uciążliwej dla otoczenia fazy choroby afektywnej dwubiegunowej, na która cierpiał od lat. Nie miał, bo miał dobry, bezpieczny dom, wyznała Joanna Kossowska w poruszającym wpisie na Facebooku. Partnerka Wojciecha Mlynarskiego dwoila się i troila, by zapewnić mu wszystko, czego potrzebował. Kiedy w dwa tysiące szesnastym roku stan poety znacznie się pogorszył, jego dzieci podjęły decyzję o umieszczeniu go w domu opieki.
Twierdzili, że to najlepsze rozwiązanie i dla niego, i dla nich. Niestety, nikt z rodziny nie wziął pod uwagę zdania kobiety, która trwała przy Mlynarskim od lat. czwartego czerwca dwa tysiące szesnastego roku roku zostałam poinformowana, że moje rzeczy, znajdujące się w mieszkaniu przy ulicy Litewskiej, w którym mieszkała z Wojciechem, przypis red, zostały spakowane i zostaną mi dostarczone do mojego kontenera mieszkalnego na Bytnara. Przecinek rozstano mnie z Wojtkiem Mlynarskim, okradając mnie przy okazji wyprowadzenia mnie w dramatycznych okolicznościach z Lwowskiej, pisze Kossowska. Joanna Kossowska twierdzi, że nie ma ani jednej pamiątki po ukochanym mężczyźnie. A gdy została zmuszona do opuszczenia mieszkania poety, Mlynarski po prostu został sam. Po tym, gdy mnie pod koniec maja dwa tysiące szesnastego zabrakło na Lwowskiej, zaczęła się równia pochyła, która skończyła się tym, że rodzina oddała Wojtka do domu opieki. Wbrew składanym mu także w mojej obecności obietnicom, że nigdy tego nie zrobię, wspomina Kossowska na Facebooku. Jak dodaje, nie poinformowano jej nawet, gdzie trafił jej wieloletni konkubent. O tym, w którym domu opieki rodzina umieściła Wojciecha Mlynarskiego, Joanna Kossowska dowiedziała się dopiero po kilku miesiącach. pierwszego marca dwa tysiące siedemnastego roku, zdając sobie sprawę, że stan Wojtka jest tragiczny i niewiele czasu mu zostało. Ustaliwszy, dzięki znajomym, miejsce jego pobytu, wraz z moim adwokatem pojechałem do domu opieki, gdzie umierał, pisze w mediach społecznościowych. Kobiecie nie pozwolono jednak spotkać się z Mlynarskim, o co zwróciła się do dyrekcji Warszawskiego Ośrodka Opiekuńczo-Rehabilitacyjnego Villa Clinic na piśmie. W odpowiedzi na swa prośbę o udostępnienie kontaktu wizualnego z Wojciechem, przeczytała, że jest to niemożliwe z powodu braku zgody rodziny na odwiedziny. Po jedenastu wspólnych latach miłości i przyjaźni, nigdy nie pożegnałam się z Wojtkiem Mlynarskim. Wojtek umarł dwa tygodnie po mojej nieudanej wizycie w domu opieki piętnastego marca dwa tysiące siedemnastego roku roku kończy swój emocjonalny wpis Joanna Kossowska. Ostatnia partnerka Wojciecha Mlynarskiego, która od pewnego czasu zmaga się z chorobą nowotworowa. Twierdzi, że została przez dzieci poety wygumkowana z jego życiorysu. Córki i syn poety konsekwentnie odmawiają komentowania wspomnień, które Joanna Kossowska co pewien czas zamieszcza w mediach społecznościowych, a których bohaterem jest ich ojciec.